Dla mnie to jest gorzej niż zero.
Nie powinni wycinać tych drzew?
Oczywiście. To upiększało i jak najbardziej no przyjemnie było nawet spojrzeć i wejść i tak dalej.
No ale planowany jest remont tutaj całego centrum i pojawi się nowa zieleń. Nie będzie, to już nie to samo.
To już ani pan nie dorośnie, ani ja do tego.
Na pewno szkoda. No ale wie pan, starość ma swoje prawa i obowiązki, czy jak to się wyrazić.
No, będzie nowa zieleń.
Ale szkoda tego drzewa. Będzie, no, będę się cieszyć.
A nie szkoda, że wycięli takie ładne drzewa, które się wpisały w krajobraz tutaj centrum Szczecinka?
Proszę pana, one się wpisały i to było wszystko ładnie i pięknie, ale jest przebudowa całego placu tutaj Wolności. O tym mówił burmistrz i to już jest sprawa od dawna zapowiadana. Natomiast to drzewo od kilku lat było już podparte i w tej chwili poprzez podświetlenie, bo ratusz będzie podświetlony, te dwa drzewa, które były, no jakby się już nie wkomponowują w ten układ. I dlatego zostało to ścięte. Tak podejrzewam.
W planach jest nowa zieleń, prawda?
No jest nowa zieleń, w planach będzie inna tutaj w ogóle cała zabudowa, także tutaj projekt jest wykonany, dokładnie nie znam, ale z tych rozmów, które były, wynika, że tak będzie. Tak? Przez kilkanaście, kilkadziesiąt chyba nawet lat tu stało to drzewo.
Ozdabiały ratusz.
No ozdabiały, nic innego nie było, to ozdabiały. Prawda? W ogóle tego placu takiego nie było. A teraz będzie nowa fontanna, cała przebudowa, ma być pięknie. Myślę, że będzie.
Dalej, panowie, idziemy to ściąć, co? Dalej! Hej, ho! Hej, ho! Hej, ho! Hej, ho! Dalej siekierę weź aż padnie drzewo. Dalej siekierę weź dalej siekierę weź aż padnie drzewo. Dalej siekierę weź.
Już siekiera przyłożona, drzewo dojrzało, by je ściąć.